Witajcie kochani, z tej strony Maciek, to jest kanał Nowa Era Lego i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj film dedykowany Lego Store'om, a mianowicie czwartemu Lego Store'owi, który już w maju otworzy się w Poznaniu. W Galerii Posnania mamy oficjalne informacje, jeżeli chodzi o miesiąc, nie ma konkretnej daty i mamy oczywiście miejsce, czyli miasto oraz w którym miejscu on powstanie. Będzie to Poznań, tak jak wspomniałem wcześniej, w Galerii Posnania. Więc na chwilę obecną wiemy tylko tyle, że ten czwarty Lego Store będzie w Poznaniu w maju. Zakładam, chociaż mogę się mylić, że będzie to ostatni tydzień maja. Tak samo miało miejsce, jeżeli chodzi o pierwszy Lego Store, który otwierał się w Polsce, czyli Arkadię, 27 bądź 28 maj. Wtedy było otwarcie pierwszego polskiego Lego Store'u. Zakładam, że tu może być podobnie, jeżeli chodzi o datę, ale nie trzymajcie mnie za słowo, jeżeli o to chodzi. Co więcej wiemy? No nic. Lego podało oficjalnie, że czwarty Lego Store się otworzy w Poznaniu i tyle. Z informacji, które otrzymaliśmy oczywiście wcześniej, wiemy, że tych Lego Store'ów w Polsce w tym roku ma się otworzyć 3, czyli to będzie ten pierwszy z tej puli. Wydaje mi się, że Kraków i Gdańsk są następne. Wydawało mi się, że tym pierwszym Lego Storem będzie Gdańsk, no ale chyba jeszcze musi chwilę poczekać. Będziemy mieli Poznań. Dla mnie nie robi to różnicy za bardzo, jeżeli chodzi czy to Wrocław, czy Poznań. Droga jest mniej więcej taka sama ode mnie z Łodzi. I tak najbliżej mam do Warszawy jak na razie. Chodzą też słuchy, że Łódź jest brana pod uwagę. Nie wiem, czy w tym roku, czy za rok. To wszystko się okaże na dniach. No i cóż, tak to wygląda. Co jeszcze wiemy? Wiemy, że gratisami będzie ludzik, czyli dostaniemy tego ludzika do składania pracownika Lego Store'u z plakietką Lego Store Poznań, więc jeżeli macie poprzednie dwa, tutaj będzie można zdobyć tego trzeciego po Arkadii Wrocławii i teraz będzie Posnania. Do tego otrzymamy również nowy Lego sklep, który został w tym roku, właściwie pod koniec zeszłego roku już pokazany oficjalnie, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o zestaw z Lego sklepem w takiej mikroskali. Mi się on za bardzo nie podoba, no ale będzie to kolejny gratis, który przy tam jakiejś kwocie będzie można otrzymać. To chyba tyle, jeżeli chodzi o ten ważny news. Dajcie znać, czy jesteście z Poznania i jeżeli tak, to czy się cieszycie z tego, że już niebawem będziecie mieli swój Lego Store w Polsce, a ludzie z innych miast w Polsce, jak oceniacie sytuację, co będzie następnym sklepem, gdzie, w jakiej lokalizacji. No i cóż, my widzimy się już bardzo niedługo w kolejnym filmie. Tyle ode mnie na dziś. Peace, peace, peace. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło. Cześć.